Hej, hej, witajcie na kanale Tarocistki Iris. Witajcie kochani w mojej przestrzeni. Zapraszam Was do wysłuchania ważnego przesłania, czyli karty dnia na dzień dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czekajcie, poprawimy. Wybieram z kart Tarota oraz dopowiadam kartami wyroczni i sprawdźmy sobie, co chcą powiedzieć karty na dzień dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Pamiętajcie, moi drodzy, że są to czytania ogólne, czyli nie z wszystkimi zawsze karty rezonują. Ok, odkładam. Słuchajcie, dzień... O, ok. Królowy monet, tak? Nie dajcie się w tym dniu, moi drodzy, manipulować, żeby ktoś tego po prostu nie wykorzystywał. Uwaga! Konsekwentnie działajcie w tym, co chcecie, dążcie do swojego zamierzonego celu, do tego, co sobie zaplanowaliście. Nie należy planować na krótko, tylko na długo. Wszystko idzie w dobrym kierunku, słuchajcie. Może pojawić się jakaś osoba, będzie to kobieta o dobrym sercu, która może Was um, podbudować i bardziej poprowadzić w, dro- w drogę zdoby- zdobywania tak naprawdę tego, co chcecie. Macie dzień stabilizacji, wszystko toczy się tym swoim trybem, który tak naprawdę nadaliście, ale tak jak powiedziałam, moi drodzy, należy uważać, by nie dać się zmanipulować. W pracy karta mówi o dobrych wynikach finansowych, o rozwoju, o możliwości i umiejętności um, zarządzania tym swoim czasem. W uczuciach karta mówi o dojrzałej, pełnej, ciepłej, ciepłym związku, dojrzałej i, i miłości, tak i takiego spokoju wewnętrznego. Radą jest, byście cieszyli się z tego, moi drodzy, co posiadacie, ponieważ posiadacie bardzo, bardzo dużo. Może to być dzień, w, których, w którym, moi kochani, możecie przyjmować też jakieś dary, możecie te dary e, też sami e, dawać komuś, tak? Jest to dzień spokoju, jest to dzień dobrego serca, słuchajcie, jest to dzień e, radości. Generalnie macie, e, macie w sobie stabilizację, słuchajcie, jest to taki bezpieczny czas, czujecie się dobrze w tej sytuacji, zarówno pod, pod względem finansowym, jak i emocjonalnym właśnie w tym dniu, czyli generalnie jest to bardzo dobry dzień, moi kochani. Ale zobaczymy jeszcze, czekajcie, co chcą dopowiedzieć karty wyroczni na ten sam dzień. Ok, słuchajcie. Um, Beach, uwaga. Tak jak powiedziałam, słuchajcie, mimo tego, że jest bardzo dobra energia, bo macie tą stabilizację, wszystko toczy się tak, jak chcieliście, jest to bardzo dobry czas. Natomiast, tak jak powiedziałam, uwaga na manipulację, uwaga na osoby, które mogą coś chcieć Wam zrobić, tak? Mogą e, chcieć wprowadzić jakąś kłótnię, jakiś konflikt. Um, może być to jakaś czynność, która mówi o tym, że później będziecie czuli się Niepewnie, słuchajcie, tak? Może być jakieś znieważenie, więc uwaga po prostu na osoby w Waszym otoczeniu, które będą chciały takie coś um, uaktywnić u Was, tak? Generalnie macie, słuchajcie, aktywność, bo macie tą siłę, macie tę moc, tylko tak jak powiedziałam, należy uważać, by w tym dniu nie popaść w pewne konflikty. Uwaga na niepewne osoby, które będą chciały wykorzystać Was, słuchajcie, do własnej manipulacji, bo karta Królowej Pentakli, Królowej Monet właśnie o tym mówi. Konsekwentnie działacie w tym, co chcecie, nie dajcie się manipulacji, nie dajcie się oszukać, działajcie tak jak do tej pory, a wszystko będzie w porządku. Tego Wam właśnie życzę. Życzę Wam samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa.